Dziś mija dwadzieścia pięć lat od wizyty papieża Jana Pawła drugiego w Lubaczowie. To było jedno z najważniejszych wydarzeń w historii dwunastotysięcznego miasteczka. O jego skali świadczy fakt, że we mszy świętej na lubaczowskich błoniach uczestniczyło ponad dwieście tysięcy wiernych z całej Polski, a także goście z Ukrainy.
Najważniejszym momentem wizyty Jana Pawła drugiego była msza święta na lubaczowskich Błoniach, w której uczestniczyło ponad dwieście tysięcy wiernych, w tym ponad dwadzieścia tysięcy Ukraińców, wtedy jeszcze obywateli Związku Radzieckiego. Burmistrzem Lubaczowa był wtedy Wiesław Beck. Do dziś wspomina spotkanie z Ojcem Świętym.
To, to było kilka chwil, tylko uścisk dłoni, spojrzenie i zapamiętamy słowa, które wtedy powiedział, że młodego burmistrza macie. To było tylko kilka chwil, ale takich rzeczy się nie zapomina.
Nigdy wcześniej na trasie papieskich pielgrzymek nie znalazło się tak małe miasto.
Opieki Matki Chrystusa.
Tym bardziej było to dla samorządu ogromne wyzwanie organizacyjne.
Wstań, ufaj, zwyciężysz.
Zrodził się jakiś taki powszechny ruch na rzecz przygotowań do tej pielgrzymki. To nie tylko władze miasta, nie tylko przedsiębiorstwa miejscowe, organizacje społeczne, ale zwykli mieszkańcy przychodzili z pytaniem, co mogą zrobić, żeby miasto się przygotowało dobrze do tej pielgrzymki.
Wspólnymi siłami wszystko się udało, ale niewiele brakowało, a do tej wizyty w ogóle by nie doszło. Polski episkopat dwukrotnie odmawiał wpisania Lubaczowa na trasę pielgrzymki. W końcu na wyraźną prośbę Ojca Świętego hierarchowie dali zielone światło. Wszystko dzięki arcybiskupowi Marianowi Jaworskiemu, ówczesnemu metropolicie lwowskiemu i bliskiemu przyjacielowi Jana Pawła drugiego.
Boże, składamy dzięki. Ciebie wielbimy.
Poznali się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, razem mieszkali w Krakowie, wspólnie jeździli na narty i dyskutowali o filozofii.
Blisko jest Twoje imię tym, którzy głoszą Twe przedziwne czyny.
Tuż po wyborze Jan Paweł drugi zaprosił Jaworskiego do Watykanu słowami: proszę przyjechać, bo ja tu jak w więzieniu. Kardynał Jaworski udzielił Janowi Pawłowi drugiemu jako ostatni sakramentu namaszczenia chorych i był obecny przy jego śmierci.
I święty, bo to była wielka łaska i dar.
W tym roku kończy dziewięćdziesiąt lat.